Witajcie, to są FLUCTUS VERITATIS, czyli fale prawdy. Na początek taka refleksja. Mężczyźni z natury są, a może bezpiecznie byłoby powiedzieć, powinni być odważni. No ale różnie to z tym bywa, dlatego, dlatego być może ludzkość wymyśliła trunki, bo po trunkach każdy staje się od razu odważny. Tyle tytułem takiej niepoważnej glosy i, i małego wstępiku. Natomiast temat, który przygotowałem, <clears throat> jest bardzo istotny i poważny. To znaczy chodzi o postmodernizm. Postmodernizm to jest zjawisko, które obserwujemy dookoła siebie, w którym żyjemy i dotyczy naszej, naszego stosunku, naszego i ogólnie stosunku ludzi do otaczającego ich świata. Chodzi o spojrzenie na takie wartości, takie, takie sprawy jak Pan Bóg, człowiek, prawda i tak dalej. Tutaj nie będę udawał, że, że, jakieś, że głoszę jakieś swoje mądrości i, i że taki, taki, ta, taką, taką esencję do tego vloga, do tego, do tego nagrania yy, przygotowałem sam, dlatego że posiłkowałem się znakomitym, i tu naprawdę powtarzam, znakomitym wykładem yy, ojca doktora habilitowanego Jana Strumiłowskiego Ordo Cisterciensis, mnicha Jędrzejowskiego z Jędrzejowskiego klasztoru. Link do tego wykładu, ponieważ ten wykład jest nagrany, można go odsłuchać za pomocą YouTube'a, na YouTubie. Link do tego wykładu umieszczam w opisie filmu. Naprawdę polecam każdemu, kto znajdzie pięćdziesiąt ponad minut, to jest druga część tego wykładu, ale te pięćdziesiąt, chyba dziewięć minut znajdzie, to naprawdę warto wysłuchać całości tego wykładu. Ja tu podam tylko wybrane punkty, które uznałem za bardzo, za, za, za najbardziej dla mnie istotne i dodam do nich swoje refleksje. Postmodernizm objawia się również w postawach katolików, to znaczy rzekomych katolików, bo dzisiaj mamy takie czasy, gdzie każdy mówi z wierzących, jestem katolikiem, I jednocześnie zaprzecza prawdom wiary. Zaprzecza temu, co głosi Kościół jako naukę katolicką. To jest niestety domena właśnie postmodernizmu. Nie ma tego aksjomatu, jest powszechna niewiara w oczywiste pewniki, to znaczy nie ma nic pewnego. Tak jak w naszej wierze zawsze to były dogmaty, to dzisiaj dogmaty już nie są argumentem w rozmowie religijnej katolika z katolikiem. To jest coś niesamowitego, to jest granda. Granda, doprowadziliśmy do sytuacji, w której dogmaty nie są, nie są argumentem niezbitym w rozmowie na tematy teologiczne. To, to oznacza kompletną rozsypkę teologiczną, kompletną rozsypkę nas jako katolików. Nie wiadomo, rozsypkę naszej świadomości, naszej po pierwsze właśnie świadomości, po drugie tożsamości, świadomości tożsamości. Krótko mówiąc, nie uznajemy, że Kościół głosi prawdę. Kościół nie musi głosić prawdy, tak? Możemy szukać jakiej prawdy gdzie indziej. Kolejna sprawa, gdzie, co, co obserwujemy dzisiaj szczególnie, w tej sytuacji, także przy tej, nieszczę-, przy tej nieszczęsnej pandemii, Kościół stał się partnerem w debacie. Partnerem w debacie. Natomiast nie jest już arbitrem. Kościół zawsze był arbitrem, tym, który rozsądzał, który określał, który nazywał po imieniu. Dzisiaj Kościół jest partnerem. Dzisiaj Kościół proponuje. Wyciąga na otwartej dłoni swoje nauczanie, a jeśli ktoś je odrzuca, to z powrotem grzecznie chowa je do kieszeni. To nie jest postawa Chrystusowa. To nie jest postawa zgodna z tym, co nakazał Kościołowi Chrystus. Należy iść i głosić. Należy rozsądzać, określać, a nie yy, dyskutować na temat tego, czy oczywiste zło jest złem, czy może dobrem. Yy, Chrystus nie jest dla nas, Chrystus, a więc prawda, bo Chrystus o sobie mówi jako prawda osobowa, Bóg jest prawdą osobową. Chrystus mówi o sobie, jam jest drogą, prawdą i życiem. I dlatego Chrystus nie jest dla nas żadnym partnerem. Chrystus jest dla nas sędzią, królem i naszą miłością. Niesamowite jest, co święty Paweł zapisuje w jednym z listów apostolskich. Niesamowita duma, pewność siebie, prawdziwa, to, to słowo duma jest tutaj, należy je dobrze zrozumieć, ale jest właściwe.
Duma chrześcijańska, duma Kościoła. Święty Paweł podaje tak. My, którzy otrzymaliśmy ducha, przez nikogo nie możemy być sądzeni, a wszystkich możemy sądzić. Przez nikogo nie możemy być sądzeni, a wszystkich możemy sądzić. Co za buta. No dzisiaj, gdyby, gdyby, gdyby ktoś z kapłanów powiedział takie zdanie na kazaniu, no przecież zlinczowaliby biedaka i, i, i wrzucili do, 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 do Wisły, prawda, która, która powoli płynie, dopłynąłby na przyszły rok do morza. A tam by się już zajął nim kolejny biskup z diecezji nadmorskiej jakiejś, prawda? Jeszcze by tam dowalił mu coś, jakąś karę pośmiertną. A święty Paweł ma tę taką bezczelność prawdy. Bezczelność prawdy. My, którzy otrzymaliśmy ducha, mówi o Kościele. Oczywiście nie, nie chodzi o nas samych, o nasze, o nasze widzimisię, ale chodzi o my jako Kościół, który otrzymał ducha, ma nauczanie, dane Chryst- nauczanie Chrystusa. My, którzy otrzymaliśmy ducha, przez nikogo nie możemy być sądzeni, a wszystkich możemy sądzić. Ten marsz przez wieki, gdzie jest, powinniśmy zapytać, gdzie jest ta dawna duma Kościoła? Gdzie jest ten dawny marsz przez wieki w pozycji wyprostowanej, z wysoko uniesioną głową, bo nie mamy się czego wstydzić? Czego mamy się wstydzić? Kogo się mamy wstydzić? Chrystusa? Mamy się zaprzeć Chrystusa przed ludźmi? Gdzie jest ta duma, która jest obecna, była obecna i jest widoczna nawet na fotografiach Stefana Kardynała Wyszyńskiego? On był przykładem takiej obrazowej dumy Kościoła. Istny majestat. Kiedy gdzieś wchodził, widzimy nagrania, wchodził, to było widać, że wchodzi majestat zwierzchnika Kościoła w Polsce. On nie wchodził w pozycji pochylonej. On nie wchodził prosić. On szedł jako uczeń Chrystusa, wybrany na prymasa, szedł głosić. Odważny biskup, który nie bał się powiedzieć prawdy i nie obchodziły go konsekwencje, co pokazało jego życie. Był wiarygodny. Yy. Bardzo modne dzisiaj, żeby dialogować. Mamy centra dialogu, mamy kapłanów, którzy mówią, że będą prowadzili dialog. Jedni będą dialogować z Żydami, inni będą dialogować z protestantami, trzeci się będą specjalizować w dialogu z prawosławnymi.
Tymczasem my nie, nie powinniśmy dialogować, bo zadaniem Kościoła nie jest prowadzenie debaty. Kościół to nie konferencjer w świecie, tylko nauczanie i głoszenie nauki Chrystusa. Głoszenie nauki Chrystusa. Dlatego, katoliku, nie dialoguj, głoś Chrystusa. Chrystus nigdzie nie, w żadnym miejscu Ewangelii nie kazał swoim uczniom dialogować. Nie, nie, nie mówił idźcie i rozmawiajcie. Idźcie i przekonujcie. Jeżeli mi ktoś wskaże taki fragment, gdzie Chrystus wzywa do tego, żeby prowadzić dialog, to naprawdę yy, nie przygotowałem tutaj co, więc nic. Ale, ale, ale wracając już tak poważnie, nie ma takiego miejsca. Chrystus dał obowiązek misyjny Kościołowi, idźcie i głoście. Natomiast nie ma nic powiedziane o żadnym dialogowaniu. Nie dialoguj, bo ze złem się nie dialoguje. Powtarzaj słowa Chrystusa. Odczytuj na nowo słowa Chrystusa do nowych sytuacji, które się zdarzają w świecie. Ale stosuj ten sam tok myślenia, tok Chrystusowy, tok ewangeliczny. Ty masz zwyciężać. Ty masz być arbitrem. Ty, chrześcijaninie, ty, katoliku. To ty masz być arbitrem. Jeżeli masz przed oczyma prawdę, prawdę absolutną Chrystusa i Ewangelię, te dwie rzeczy, to nie waż się dialogować, bo to jest czcza gadanina. Czcza gadanina, która do niczego nie prowadzi, a jeśli prowadzi, to tylko do złego. Chryst, przepraszam, szatan cię zawsze zagada. Przegada cię. Językiem świata, językiem mediów. A ty masz głosić naukę Chrystusa, bo tylko naucza, na, nauką Chrystusa, tylko słowami Chrystusa można mu zamknąć usta. Kiedy przemawia ustami wrogów Kościoła. Nie da się poznać samemu Pana Boga. Bardzo ważna sprawa. Nie da się samemu poznać Pana Boga. Tylko przez Kościół. Dlaczego? Niektórzy mówią, że mogą poznać Pana Boga, mogą się komunikować z Panem Bogiem na łonie natury, w jakiejś, jakiejś prywatnej modlitwie bez wspólnoty Kościoła, nie chodząc do Kościoła na mszę świętą. Nie da się. Skąd ta moja pewność? Nie da się, dlatego że człowiek nigdy nie poznał Boga. Człowiek nigdy na własną rękę, a starał się, wierzcie mi, od początku świata, od stworzenia, czy jakby powiedział Darwin, odkąd spadł z tego nieszczęsnego drzewa, chciał poznać Boga. Starał się poznać Boga, nigdy go nie poznał. Bo właśnie po to było objawienie Boże. Właśnie po to Pan Bóg się objawił sam i zakończył tę wielką, to wielkie dzieło dziełem odkupienia człowieka, kiedy objawił się jako Jezus Chrystus, jako, jako człowiek, a potem umarł na krzyżu i zmartwychwstał. Właśnie po to się objawił, żeby ludzie go poznali. Nie, nie dlatego, żeby, żeby było ciekawiej, czy żeby było inaczej, czy po prostu z jakiejś... Czy, czy może bez celu, tak? Bo Pan Bóg nic nie robi bez celu, tylko dlatego, że właśnie po to było objawienie, że ludzie Boga nie znali. To w tę stronę działa. I to objawienie prowadzi nas do Kościoła. I, i to objawienie de facto, objawienie prawdy, czyli objawienie Pana Boga znowu, jest obecne w Kościele katolickim. Pełnia tej prawdy. Pełnia zbawienia. To dlatego nie można się zbawić bez Kościoła. Extra ecclesiam nulla salus, mówili dawniej, mówiono dawniej. Poza Kościołem nikt nie może być zbawiony. Kolejna sprawa w postmodernizmie, która jest częsta, to jest ziarno prawdy i reszta fałszu. Bardzo podobnie jak w herezjach. Chociaż w herezjach potrafi być na odwrót, czyli bardzo dużo prawdy i ziarno fałszu. I to, i to jest, to jest tak samo, równie szkodliwe. Natomiast tutaj ziarno prawdy i reszta fałszu. No chociażby argument, który podaje właśnie ojciec Strumiłowski tam w, w wykładzie, choćby taki przykład, Pan Bóg jest wszędzie, tak? Odnośnie tego chodzenia do kościoła, że nie trzeba chodzić rzekomo do kościoła, aby, aby się modlić i, i zawiązać więź z Panem Bogiem. Pan Bóg jest wszędzie. No jest to prawda, tak? Natomiast na podstawie tego ktoś może, ktoś wysnuł wniosek, że, że nie musi chodzić do kościoła i tak dalej, i tak dalej. To cała góra fałszu na, na tym ziarenku prawdy. I kolejna sprawa bardzo mi bliska, dlatego że, że jest mi bliska kultura. Jest mi bliska kultura, to znaczy Pan Bóg przemawia przez kulturę. Ta kultura, nasza ludzka, teraz powiem o naszej, kultura łacińska, kultura cywilizacji europejskiej, zaczętej od, która się zaczęła od cywilizacji grecko-rzymskiej i potem uświęcona została tym Duchem Bożym, Duchem Kościoła. I Kościół jako ten główny tak naprawdę w Europie mecenas sztuki formował ją i prowadził ją ku prawdzie chrześcijańskiej, sprawił właśnie to, że, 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 że Pan Bóg przemówił do nas przez kulturę, przez naszą kulturę. To jest wielkie szczęście. Popatrzmy na stare kościoły, na zabytki, dzieła barokowe, czy wcześniej gotyckie. Jak, jak się zastanowimy, jak się dokładnie przyjrzymy, to zauważymy, że, Że one wyrażają wielkie prawdy chrześcijańskie. Wielkie prawdy chrześcijańskie. To jest objawienie Boże, które przybrało formę kultury. Niesamowita, piękna rzecz. W postmodernizmie uważa się również, że prawda jest zmienna w czasie, przemijalna. Czyli to, co kiedyś Kościół głosił, to dzisiaj nie jest, to, to już dzisiaj nie ma zastosowania, nie jest prawdziwe. Kompletny fałsz. Oczywiście kompletny fałsz, bo jeżeli coś, jeżeli Kościół mówił nie zabijaj pięćset lat temu, to będzie mówił to teraz i będzie mówił za pięćset lat. To samo z każdym innym grzechem i tak dalej. Więc widzimy to, jak to wszystko wpływa na nasze odbieranie dzisiaj Kościoła. My te, my te zdania słyszymy dzisiaj od ludzi, nieświadomie. A to jest, to jest po prostu program postmodernizmu. Bardzo ciekawa nowomowa. Pan Bóg nikogo nie wyklucza. Nie, bo Panu Bogu nie wolno nikogo wykluczać. Pan Bóg to jest przecież, to jest, to, to, to jest cukierek. To jest landrynka. Pan Bóg jest cukierkiem albo nagrodą pocieszenia. Pan Bóg nie może kogoś, komuś powiedzieć, że zostanie precz wyrzucony, a jednak Chrystus te słowa mówił. Otwórzmy Pismo Święte, posłuchajmy, jak obrażał faryzeuszów. Tam nie było żadnej zabawy. Ale nie, Pan Bóg nikogo nie wyklucza. To jest kompletny fałsz. Oczywiście Pan Bóg nigdy nie przeznacza człowieka żadnego na wieczne potępienie, tak jakby to chciał Kalwin zrobić w tej nauce swojej heretyckiej zresztą o predestynacji, o tym, że człowiek rodzi się przeznaczony do zbawienia albo potępienia i tak już umiera i to wszystko jest, czyli uczynki nie mają żadnego znaczenia. Nie skazuje go tak od, od razu na wieczne potępienie, ale nie należy zapominać, że to on jest sędzią i królem, ale przede wszystkim on jest sędzią. Czyli to on ma te kompetencje, żeby powiedzieć: idźcie precz przeklęci w ogień wieczny, tak? I ostatnia sprawa, bardzo często to słyszymy, nie tylko w rozmowach takich na tematy wiary, tylko na róż, rozmaite. Prawda leży pośrodku, fałsz. Prawda nie leży po ża- na żadnym, w żadnym środku. Niech mi ktoś to pokaże, w jakim przypadku prawda leży pośrodku. Jak to ktoś wyliczył, w jaki sposób, nie wiem, geometrią analityczną, długością odcinka i środek? No nie rozumiem. Z dwóch punktów.
Prawda jest zawsze w tym samym miejscu, bo jest niezmienna, bo jest absolutna, bo to jest sam Pan Bóg. Prawda nigdy się nie zmienia. Zmieniają się nasze, nasze to, to my jako obiekty możemy krążyć wokół niej, zbliżać się do prawdy, oddalać się i to, niekoniecznie, i to nieproporcjonalnie dwa punkty, tylko prawda niezależnie. Natomiast prawda nie leży po naszym środku, w naszym środku, tylko albo my jesteśmy jej bliżej, albo jesteśmy jej dalej, ale ona jest zawsze w tym samym miejscu. Prawda leży po środku oznacza kompromis, czyli, czyli wyciągniemy średnią z tej naszej odległości od prawdy i wyjdzie nam, gdzie ona jest. Tak? To nie na tym polega. Prawda nie leży po żadnym środku. Chrystus nie leży po środku. Chrystus nie kładzie się tam, gdzie byśmy go chcieli widzieć. Nie, idzie, nie szedł tam, gdzie, gdzie go chcieli ludzie widzieć. Szedł tam, gdzie wiedział, że ma do spełnienia misję. Nad tym modernizmem, nad tym postmodernizmem możemy się zastanawiać dłużej. Nie chcę zajmować czasu odcinka, ponieważ nie na to jest czas. Bardzo serdecznie jeszcze raz polecam wykład ojca doktora habilitowanego Jana Strumiłowskiego z Jędrzejowa, który jest w linku pod, pod filmem, w opisie filmu. Tam jest jeszcze więcej aspektów, które chciałbym dzisiaj poruszyć, ale nie chcę zajmować czasu, bo po prostu jest, zajęliśmy już dwadzieścia minut, a można by mówić godzinami. Jeżeli ten film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, no i poleć znajomym. Niech te fale prawdy yy, falują. Ta fluktuacja niech się odbywa. Fluctus veritatis, fale prawdy niech płyną w świat yy, i zmieniają serca ludzi, otwierają umysły, dają umocnienie, przyczyniają się do wiecznego zbawienia. Zostańcie z Bogiem.